Witaj na kanale Szepty Wieczności. Relacjonujemy tu doświadczenia bliskie śmierci, przekazane przez tych, którzy byli po drugiej stronie podczas śmierci klinicznej lub w inny sposób. Te filmy mają wnieść w nasze życie trochę nadziei i pokazać, że nasza świadomość, to czym naprawdę jesteśmy, po śmierci ciała fizycznego żyje dalej i ma się dobrze. Jeżeli uważasz takie treści za wartościowe, to proszę rozważ danie nam lajka i subskrypcji z dzwoneczkiem. Dzięki temu będziesz dostawać powiadomienia o nowych filmach, a nam pomoże to się rozwijać. Witam także bardzo serdecznie wszystkich powracających widzów. Dziękuję, że z nami jesteście. Zaczynamy. Betty Eadie przyszła na świat w rodzinie o korzeniach rdzennych Amerykanów i częściowo irlandzkich. Od najmłodszych lat doświadczała mieszanych reakcji ludzi na jej pochodzenie, co przekładało się na poczucie niskiej samooceny i ciągłego niepokoju. Jako mała dziewczynka przebywała w surowym internacie prowadzonym przez instytucję religijną. Tam wpojono jej przekonanie o grzeszności i konieczności spłacania win przez wieczną pokutę. Nauczyciele wmawiali jej, że ze względu na jej korzenie indiańskie jest skazana na piekło. W Betty narastał więc silny lęk, nie tylko przed odrzuceniem, lecz także przed samą śmiercią i tym, co dzieje się po niej. Z czasem dorastając próbowała stłumić te obawy. Wcześnie wyszła za mąż, a wraz z mężem dochowali się licznej rodziny. Urodziła i wychowała siedmioro dzieci. Na co dzień żyła w biegu, zajmując się domem. Nie miała czasu na głębsze zgłębianie kwestii duchowych. Niemniej w podświadomości ciągle tkwiło w niej to młodzieńcze przekonanie, że Bóg być może nie jest dla niej łaskawy. Mimo dużej rodziny i pozorów normalności, gdzieś w tle towarzyszyło Betty poczucie niepewności co do własnej wartości i rola instytucji religijnych wciąż budziła w niej sprzeczne emocje. Zdarzało jej się wprowadzać dzieci do kolejnych kościołów w poszukiwaniu zrozumienia i akceptacji, po czym szybko rezygnowała z członkostwa, gdy tylko natrafiała na retorykę o wiecznych mękach lub rygorystycznych nakazach. W wieku trzydziestu jeden lat Betty przeszła operację w związku z konieczną histerektomią, usunięciem macicy. Był to pierwszy poważny zabieg chirurgiczny w jej życiu. Wcześniej nie chorowała. Operacja sama w sobie przebiegła dość standardowo, lecz po jej zakończeniu wystąpiły komplikacje.
Krwawienie oraz problemy ze znieczuleniem. Została na noc w szpitalu, unieruchomiona i osłabiona. Nadszedł moment, w którym Betty, leżąc w łóżku, wyczuła coś bardzo niepokojącego, czuła się, jakby umierała. Zbyt słaba, by wezwać pielęgniarkę, zaczęła tracić świadomość. Nagle doświadczyła wrażenia szybowania ku górze. Opuściła ciało i uniosła się aż pod sufit, zyskując nowy punkt widzenia. Spojrzała w dół i ujrzała samą siebie, leżącą nieruchomo na szpitalnym łóżku. Ku jej zaskoczeniu nie bała się. Czuła raczej ciekawość i pewien rodzaj zdumienia. Chwilę później obok szpitalnego łóżka pojawiły się trzy istoty, mężczyźni, w brązowych szatach przepasani złotymi pasami. Betty wspomina, że rozpoznała ich w nietypowy sposób, choć nie potrafi nazwać ich aniołami w konwencji z rozpostartymi skrzydłami. Byli to raczej duchowi towarzysze, którzy, jak jej powiedzieli, poznali ją jeszcze przed ziemskim życiem. Mieli się nią zaopiekować i przekazali jej, że odeszła przedwcześnie, ale wszystko będzie dobrze. Zaniepokojona losem bliskich i tym, co stanie się z jej dziećmi, wyraziła chęć sprawdzenia rodziny. Jeden z opiekunów jakby to umożliwił. Natychmiast przeniosła się duchem do domu, gdzie zobaczyła męża czytającego gazetę w fotelu i biegające wszędzie dzieci. Z mieszanymi uczuciami obserwowała ów widok. Z jednej strony czuła irytację. Mąż obiecywał, że położy dzieci spać wcześniej. Z drugiej przypływ spokoju, bo mogła stwierdzić, iż jednak rodzina sobie poradzi. Zrozumiała, że dzieci dorosną, choć będzie to dla nich trudne przeżycie. Po chwili wróciła do szpitala, do tamtej sceny z własnym ciałem. W następnym momencie Betty zaczęła przemieszczać się przez tunel, czy raczej spiralę, w której błyskawicznie sunęła w dół albo w głąb, aż znalazła się w całkowitej czerni. Nie odczuwała jednak lęku ani klaustrofobii, którą wcześniej przejawiała w normalnym życiu. Wręcz przeciwnie, czuła się zanurzona w kojącej, ciepłej ciemności, która wręcz emanowała miłością. Było jej tak dobrze, że myślała, mogłabym tu zostać na zawsze, jest mi tu bezpiecznie i miło. Potem w oddali dostrzegła maleńki punkcik światła, jakby szukający reflektor. Światło stało się coraz większe i bardziej skupione na niej. W pewnej chwili poczuła, że to światło wydobywa ją z ciemności, a ona sama pędzi z ogromną prędkością, by znaleźć się w bardziej przestrzennej, jaskrawej poświacie. W tym świetle zobaczyła zarys postaci mężczyzny otoczonego złotą aurą.
Zbliżając się, zaczęła rozpoznawać jego rysy i wyczuła natychmiast, że to Jezus. Co jednak dla niej znamienne. Nie chodziło o to, że widziała twarz taką jak w znanych obrazach. Raczej całym jestestwem pojęła, że to właśnie On. Wzbierała w niej wielka miłość i poczucie powrotu do kogoś, kogo zna od wieczności. Wbiegła mu w ramiona, jak dziecko wita ukochanego ojca. Choć w jej umyśle kłębiły się pretensje za trudne życie, czuła jednocześnie niewyobrażalną bliskość i ciepło. Betty przytulała się do tej jaśniejącej postaci, a jednocześnie w jej głowie pojawiły się liczne pytania, pełne żalu i buntu. Dlaczego zesłałeś mnie na ziemię? Czemu mnie skazałeś na taki trudny los? Nigdy więcej nie chcę tam wracać. Rozpamiętywała dyskryminację, której doświadczyła jako kobieta o rdzennym pochodzeniu, a także ciężar wychowywania siedmiorga dzieci w atmosferze religijnego strachu. Jezus słuchał jej z wyrozumiałością i życzliwością, a nawet okazjonalnym rozbawieniem. Nie reagował surowo, lecz tłumaczył, że dusze same wybierają swoje ziemskie okoliczności po to, by wzrastać. Powiedział jej telepatycznie, niekoniecznie słowami, coś w rodzaju: przecież ty sama wybrałaś to życie. Chciałaś takiego wyzwania. Każdy z nas jest na innym etapie rozwoju duchowego i wybiera sytuacje sprzyjające dalszemu wzrostowi. Betty najpierw oponowała: na pewno bym nie wybrała czegoś tak trudnego. Jezus jednak wyjaśnił: a jednak to uczyniłaś i przeszłaś przez wiele prób. Zdobyłaś większe zrozumienie, choć jeszcze nie wszystko pojmujesz. Ten przekaz docierał do jej serca w formie błyskawicznych, głębokich wglądów. Czuła nieopisane szczęście, a zarazem pokorę. Przyznała, że odczuwała ogromną miłość płynącą od Jezusa, tak wielką, że nie mogła znaleźć na ziemi żadnego punktu odniesienia. Jezus polecił dwóm kobiecym istotom, Betty nazywa je przewodniczkami bądź aniołami, pokazać jej to, co pragnie zobaczyć. Zabrały ją w niezwykłą podróż przez sfery, które możemy nazwać rajskimi. Pierwszym miejscem okazał się przepiękny ogród, choć to słowo nie oddaje jego istoty. Był to nieskończony krajobraz jaśniejącej, żywej przyrody. Betty ujrzała trawę o intensywnej, nieziemskiej zieleni. Każde źdźbło miało swoją wyczuwalną świadomość czy ducha. Kiedy po nim stąpała, odczuwała ciepło i miłość, zaś trawa wchodziła z nią w interakcję, tak jakby reagowała na jej obecność. Wspominała też kwiaty odurzające zapachem.
W jednej ze scen zachwyciła się różą i ta róża zaprosiła ją, by się w niej zanurzyć. Róża stawała się coraz większa, bądź to ona stawała się mniejsza. I Betty faktycznie jakby weszła do wnętrza płatków, doświadczając piękna i bezwarunkowej miłości, jaką emanowała roślina. Kolejne wizje prowadziły ją do wodospadu, którego każda kropla zdawała się śpiewać, nie w sensie dosłownego chóru, lecz w formie przepięknej wibracji. Krople te dosłownie emanowały uwielbieniem dla Stwórcy, a Betty zrozumiała, że tak właśnie wygląda niebiańskie wychwalanie. Każdy byt, kropla wody, kwiat, człowiek wysławia Boga samym faktem bycia i życia, wnosząc swój unikalny wkład w harmonię wszechświata. Nie jest to śpiew mechaniczny czy wymuszony, lecz spontaniczne promieniowanie piękna i miłości. W pewnym momencie spotkała dwie potężne istoty, które nazwała wojownikami, w sensie bycia obrońcami sprawiedliwości i dobra. Ich zbroje i uzbrojenie były poniekąd metaforyczne, a prawdziwą bronią było światło i wyższa energia. Betty, wychowana w konkretnych religijnych wyobrażeniach, nie potrafiła dobrze opisać tych istot. Mówiła, że przekazano jej wówczas wiedzę o istnieniu innych światów i cywilizacji, które w jakiś sposób wspierają Ziemię, szczególnie w trudnych czasach duchowego czy cywilizacyjnego przesilenia. Nie chodziło o dosłownych kosmitów w rozumieniu science fiction, a raczej o pozaziemskie sfery czy strefy bytu zamieszkane przez inne istoty duchowe. Potem zostały jej pokazane różne etapy istnienia i liczne światy, gdzie miała złożyć swego rodzaju raport i odebrać inne wieści. Nie wszystko zapamiętała po powrocie, bo, jak sama stwierdziła, część wspomnień musiała zostać wymazana, by mogła normalnie funkcjonować. Jednak była przekonana, że duchowi opiekunowie lub mieszkańcy tych światów próbują chronić Ziemię w stopniu, na jaki pozwalają prawa uniwersalne i wolna wola ludzi. Zrozumiała też, iż zbiorowa energia ludzkości, nasze emocje, modlitwy i intencje mają realny wpływ na to, co dzieje się w świecie fizycznym, łącznie z pogodą, katastrofami. Podobnie jak wielu innych ludzi opisujących doświadczenie bliskie śmierci, Betty wspomina niezwykle głęboki przegląd swojego życia. Musiała stawić czoło konsekwencjom wszystkich słów i czynów, które kiedykolwiek wyrządziły komuś ból. W stanie duchowym nie mogła usprawiedliwić się wymówkami. Dotkliwie odczuła, jak jej ostre słowa czy bolesne zachowania mają wpływ na drugiego człowieka, a potem jak łańcuchem przenoszą się dalej, gdy zranione osoby ranią kolejne.
Określa to mianem fali skutków. Jedno złe słowo, gest lub czyn może zapoczątkować całe morze dalszych nieszczęść. Jednocześnie zrozumiała, że prawdziwe wybaczenie sobie i innym to klucz do przerwania tych łańcuchów krzywd. Wybaczenie nie oznacza wyparcia się odpowiedzialności, lecz uznanie win, zadośćuczynienie, przeproszenie, jeśli to możliwe, i przyjęcie miłości, która jest większa niż ludzka niedoskonałość. Jezus, jak twierdzi Betty, nie chciałby ludzie tkwili w samooskarżeniach. Raczej pragnął, by naprawiali co mogą, a resztę zawierzali boskiemu miłosierdziu. Ta wizja była w jej odczuciu zupełnie odmienna od infantylnego strachu przed piekłem. Mówiła, że w ostatecznym rozrachunku Bóg nie skazałby żadnego ze swoich dzieci na wieczne potępienie. Kocha nas zbyt mocno, a piekło i potępienie rodzi się raczej w naszych duszach, gdy brakuje w nich miłości i wybaczenia. Betty chciała za wszelką cenę zostać w tym duchowym wymiarze. Powtarzała, że nie chce wracać na ziemię, zwłaszcza po zobaczeniu takiej pięknej rzeczywistości. Jednak Jezus i inne duchowe istoty nakłaniały ją do powrotu, wyjaśniając, że jej misja nie jest jeszcze zakończona. Zaprowadzono ją nawet przed swego rodzaju radę czy konsylium starszych, w jej odczuciu mężczyzn, choć wszelkie formy płciowe w zaświatach były bardziej symboliczne. Tam jej oznajmiono, masz do wypełnienia pewne zadanie na ziemi i dopiero po nim możesz wrócić definitywnie. Początkowo buntowała się, argumentując, że nigdy więcej nie chce przechodzić cierpień ziemskiego życia. Jednak znów napłynęły obrazy i wyjaśnienia, że ów plan misji jest ważny. Ma przekazać ludziom, jak bardzo są kochani przez Boga. Jezus wytłumaczył Betty, że po powrocie jej wspomnienia zostaną w dużej mierze zatarte, inaczej zaburzyłaby swój plan rozwoju albo próbowała działać za szybko i zatraciłaby sens codziennej lekcji. Niemniej w kluczowych momentach życia zrozumienie będzie do niej wracać. Uspokoił ją też w kwestii piekła. Zasugerował, że kochający ojciec nigdy nie porzuci żadnego dziecka w wiecznym ogniu potępienia. Swoje przesłanie streścił w słowach: najistotniejsze to nauczyć się kochać jedni drugich. Reszta się ułoży. Powrót do ciała był dla Betty szokiem. Opisywała go jako wrażenie wślizgnięcia się w zimny, ociężały, brudny kostium. Ciało było słabe, obolałe po operacji. Pojawił się krwotok i dodatkowe komplikacje, co wymagało intensywnej opieki medycznej. Ponadto psychicznie nie mogła się pogodzić z tym, że musi pozostać na ziemi.
Po wyjściu ze szpitala minęło sporo czasu, nim stanęła na nogi. Wpadła w epizody silnej depresji, napadów lękowych czy agorafobii. Bała się wychodzić z domu. Wewnętrznie czuła się inną osobą, z jednej strony pełną nadziei i wiedzy o wspaniałym życiu po życiu, a z drugiej rozdartą, że straciła ów doskonały stan. Jej mąż też zauważył gruntowną przemianę w jej charakterze. Z łagodnej, niepewnej siebie kobiety stała się bardziej zdecydowana, bezpośrednia i szczera. Dla niego było to trudne, lecz jednocześnie oboje próbowali dbać o małżeństwo, pracując nad komunikacją. Z czasem wrócili do względnej stabilności. W kolejnych tygodniach, a nawet miesiącach, Betty doświadczała napływu kolejnych przekazów. Nazywa to dalszym przekazywaniem wiedzy lub stałym pobieraniem danych. Czuła, jakby Bóg lub istoty duchowe w pewnych momentach wypełniały jej umysł wiedzą o energii wszechświata, o tym, jak modlitwa i intencja kształtują rzeczywistość, co porównywała do zjawiska matrycy, Matrixa, przywoływanego w popkulturze. Z czasem przekonała się, że ludzkie modlitwy, zwłaszcza wspólne, wypełnione dobrą wolą, wnoszą światło w globalną, energetyczną sieć. Negatywne emocje działają odwrotnie, wzmacniając chaos. Dlatego tak ważne jest, by pielęgnować dobro w sercu, bo niezależnie od wyznania, to nasze duchowe wibracje dokładają się do zbiorowego potencjału ludzkości. Mimo że wiedziała o konieczności podzielenia się historią, Betty przez wiele lat nie spisała swych wspomnień. Nosiła je w sobie, ale brakowało jej wiary w swoje umiejętności pisarskie. Dopiero po dziewiętnastu latach od doświadczenia bliskiego śmierci odważyła się opracować tekst, który stał się bestsellerową książką pod tytułem Embraced by the Light, objęta przez światło lub otulona światłem. Jak wspomina, sama geneza publikacji była cudem. Miała wizję, że nie musi szukać wydawcy, to wydawca znajdzie ją i że pewnego dnia zadzwoni telefon od osoby, której głos będzie rozpoznawać jako ten właściwy. Rzeczywiście otrzymała wiele telefonów od różnych redaktorów, ale dopiero gdy usłyszała pewne specyficzne słowo klucz w kontekście pasji, rozpoznała, iż to znak od Boga. Zawarła więc umowę z człowiekiem, który nie miał nawet w pełni działającego wydawnictwa, ale zdołał zorganizować środki, by książkę wydać. Początkowo robili to w niewielkim nakładzie, jednak publikacja okazała się strzałem w dziesiątkę. Czytelnicy masowo chcieli dowiedzieć się więcej o przeżyciach Betty Eadie.
Wkrótce zainteresowały się tym duże wydawnictwa, a sama książka stała się hitem sprzedawanym w wielomilionowych nakładach. Dzięki temu Betty zaczęła być zapraszana do wywiadów, telewizji, rozgłośni radiowych na całym świecie. Spotkała się z wieloma znanymi osobami. Była w programach telewizyjnych, poznała aktorów, muzyków, jak Prince, i różne autorytety naukowe czy duchowe, którzy traktowali jej przesłanie jako inspirację do porzucenia lęku przed śmiercią i odkrycia nowego, bardziej ufnego spojrzenia na życie. Główne wnioski i przesłanie Betty Eadie. Bóg kocha wszystkich bez wyjątku. Betty przekonuje, że żadne z boskich dzieci nie jest skazane na wieczne potępienie, a takie idee wynikają z ludzkich lęków i błędnych interpretacji. Życie na ziemi jest częścią większego planu. Dusze same wybierają okoliczności, rodzinę i warunki narodzin, aby doświadczać i wzrastać. Nawet najcięższe próby są częścią rozwoju. Nie ma przypadków. Wszystko, co nas spotyka, pojawia się w określonym kontekście. My sami w każdej chwili współtworzymy swoją przyszłość poprzez intencje i modlitwy, bądź złe życzenia i negatywne emocje. Klucz to miłość i wybaczenie. Miłość do drugiego człowieka, odrodzona w praktyce dnia codziennego, jest najistotniejszym przykazaniem. Wybaczenie, zwłaszcza sobie, pozwala uwolnić się od fali negatywnych skutków. Nie należy bać się śmierci. To przejście do piękniejszego stanu bytu. Warto jednak żyć pełnią życia tutaj i teraz, wykorzystując ziemskie możliwości rozwoju duchowego. Duchowe dary i wiedza z góry. Betty otrzymywała i nadal otrzymuje natchnione przekazy, zwane czasem inspiracją. Wierzy, że każdy człowiek ma potencjał takiej komunikacji, jeśli otworzy się na miłość i wyciszenie. Betty wspomina też o swoich planach związanych z ewentualną ekranizacją książki. Chciałaby, by ten przekaz dotarł do jeszcze szerszej publiczności, gdyż uważa, że we współczesnych, pełnych lęku czasach wiadomość o bezwarunkowej Bożej miłości i ciągłej obecności nieba jest ważniejsza niż kiedykolwiek. Cała historia Betty Eadie to opowieść o radykalnej przemianie, jaką wywołało w niej doświadczenie bliskiej śmierci. Z osoby żyjącej w lęku, niskim poczuciu własnej wartości i religijnej presji, stała się kimś otwartym, spokojnym i pełnym głębokiej wiary w Boże miłosierdzie.
Jej książka Embraced by the Light stała się międzynarodowym bestsellerem, niosąc pocieszenie i inspirację dla niezliczonej rzeszy czytelników. Co istotne, sama Betty nie głosi braku cierpienia czy problemów. Wprost przyznaje, że po powrocie długo zmagała się z depresją, lękami, trudnościami rodzinnymi i niezrozumieniem ze strony części osób. Jednak wizja miłości otrzymanej po tamtej stronie okazała się jej niewyczerpanym źródłem siły, pozwalającym stawiać czoło ziemskim wyzwaniom. Nade wszystko chce, by ludzie zrozumieli, że śmierć nie jest końcem i że Bóg kocha nas głębiej, niż jesteśmy w stanie pojąć. Jej misją pozostaje szerzenie przesłania o miłości, przebaczeniu i wolności od lęku. To właśnie ta esencja, wezwanie do odnalezienia w sobie odważnego, ufnego serca, przenika całe przesłanie Betty Eadie. Choć każdy w życiu nosi własny bagaż doświadczeń, wszyscy jesteśmy, według niej, zanurzeni w Bożej łasce i mamy w sobie moc współtworzenia lepszego świata poprzez modlitwę i dobrą intencję.